Jesteśmy w więzieniu za to, że stworzyłem odcinek, gdzie hakuję mapę Roblox, gdzie jesteśmy w autach, dlatego SpongeBob nas uwięził i musimy mu uciec. Całej gry nie przejdziemy, bo to jest długa gra. Chyba że ani razu nas SpongeBob nie dorwie, to może nagram dwa odcinki z tego, jak nas dorwie, ale albo więcej odcinków. Ale jak się nie uda, to trudno. O, CatNap. My dzisiaj przechodzimy normalnie tą grę. Ja przechodziłem kilka takich gier, ćwiczyłem w tą grę, w sensie znam ją na pamięci, tak? I wiem, jak trzeba tu skakać, co trzeba uruchamiać, gdzie uciec przed SpongeBobem, że tu trzeba kliknąć przycisk i to zaraz się usunie i zapewne spadnę, albo nie spadnę. Czemu wszystkie postacie z Poppy Playtime się tu nam pojawiają? I tak to się robi. Jesteśmy super. O, postacie z Poppy Playtime i nawet Huggy Wuggy. Elo SpongeBob. SpongeBob, SpongeBob. Pokaż jumpscare'a. No, każdy ma takiego. Gdzie jest ten ludek? SpongeBob. Lecę, lecę. Tu są cele. Tu zapewne będą jakieś postacie albo nie. Nie, nie ma. Uciekamy, SpongeBob już tu nam chce odpuścić. A my się pobawimy. Ne, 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 ne. Ale siebie Bambik SpongeBob. Wskakuj tu do mnie. I tam to jest otwarte, dlatego kliknęliśmy ten guzik, bo to by byłoby łatwe. I tu sobie idziemy. I tu będą kolejne mapki, tu jest toaleta. I musimy otworzyć prawidłową, a my zobaczymy wszystkie. Toaleta, toaleta. Z zwykłym takim barem była na przykład kupa, a z jednego się wylewały żygi. Tu mamy jakieś bronie, ale pewnie za robuxy. Tu się wkopujemy. Już nagle nam znika łopata. Wieloryby. Ogólnie to powinny być kamienie, a nie wieloryby. Tu była ta kaczuszka. Te klocki.
I możemy tak trollować innych graczy. Że tak, że jak pokażę wam, widzowie, że jak ktoś będzie sobie skakał i tu wskoczy na to, to przed tym skoczeniem jego możemy skoczyć i mu się nigdy nie uda. Ale my nie mamy komu tak robić. Ej, a tu były dziury z kolcami, a nagle nie ma ich. Do tej dziury nigdy nie byłem, ale tam się nie da wejść. Domy. Tych domów tu nie było. A końcówka jest najłatwiejsza. Wow. Możemy tam dobiec. Ale my nie ryzykujemy, no i... No. To wszystko przez Hagiego Łagiego. Czemu ty tu jesteś? To nie Poppy Playtime, tylko jakaś gra z policjantem Barry. Policjant Barry zgubił okulary, miał wielkie gały. A jak się schronimy w jakimś budynku, skoczymy! Szybko uciekamy tam i tam będzie jakaś znowu postać ze SpongeBoba. Patryk! Możliwe? To to? Patryk! Nas goni, my oczywiście możemy zrobić tak. Dorwał nas, ale my mamy to kliknięte, więc gdzie mamy iść? Chodź, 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 chodź. Chodź. Skoczymy sobie na schody. Uciekamy. A. Ne, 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 ne. Nie dorwie nas. Co? Nikt by nie miał czasu, by to kupić. A jak się zastanawiacie, widzowie, czemu tu są takie rzeczy, bo w niektórych częściach Bary leci wielka kula, gdzie trzeba skakać tu na boki i ona tak zlatuje, ale tu tego nie ma akurat. To jest ułatwienie. Tu zawsze była jakaś postać do kupienia, ale teraz nie ma. I spadamy w otchłań. A to robi, że jak na przykład przejdziemy, klikniemy tak i to pójdzie do góry bez nas, to możemy tak to kliknąć.
I tu się winda odrodzi. Bo winda ma swoje życie. Skaczemy sobie na windzie. Opsasasa. Niektóre gry są niedopracowane, więc się da przejść bokiem. Ale ta chyba jest bardziej dopracowana. I byśmy... Bo tu trzeba przejść jeszcze mapkę, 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 trzy takie mapki, by dojść tutaj, a tak mogliśmy by sobie zrobić skrót. Ale tu jest dopracowana gierka, nie da się. Tańczymy. Klikamy napój. Fu, fu. Nie trafiłem. I niektóre gry są też niedopracowane, że jak spadamy na dół, to możemy biec po tych dolnych częściach. A niektóre gry są też takie zepsute, że nie pamiętam wszystkich takich zepsuć, no, że są takie dalekie odstępy. I lecimy. Niektóre gry są też takie, oczywiście bary, ale w jakichś innych wersjach, bo z tego miliony, to, że jak tu klikniesz i spadniesz, no to musisz jeszcze raz napić. I w niektórych takich grach jeszcze trzeba za Robuxy, to jest mega trudna gra, to by nie można było zginąć w ogóle w tej dziurze. Dobrze, że ja nie muszę wydawać żadnych Robuxów. To jest najdłuższa mapka z bary. Najtrudniejsza. I teraz mi coś wyskoczy na ekran i się zestresuję i spadnę. No innego wyboru nie było. Film. Film. Jest. Mamy potkę na niewidzialność, bo nie widać naszej ręki. Co to było? Dogonimy go. Jesteśmy flashem. Słabiak. Skibidi toilet z niego. Słaby. Spadłem. Dogonimy go. Nie spadnę, nie pozwolę spaść mi.
Musimy go wyprzedzić jak najszybciej. Nie wyprzedzimy go, nie ma takiej opcji. A chcę się z kimś ścigać. Czekamy, aż ktoś spadnie. O, elo. Ścigamy się. Zacząłeś? Oszukał mnie, haha. Spadł. I zarobił guza. Już końcówka. Nie mogę spadnąć. Nie! Czemu na końcu spadłem? O, ścigamy się. Dawaj, typie. Jesteś ślimak, aha. Jesteś tu nowy. Dobra, ścigamy się. Ej. Lagi masz? Hop. Hop. A jaki jestem szybki. Pokaż, jak ty chodzisz. Chodź, chodź. Ścigaj się. Pewnie ruszy, jak ja spadnę. Gdzie ty? No i go nie będzie. No i spadłem. Mam nadzieję, żeby on też spadł. Bo ja chcę wygrać ten mapę wyścigów. O, jeden spadł jakiś. Mówiłem, spadniesz. Życzę ci spadnięcia, gościu. Przejdziemy tą mapę. Będą kolejne odcinki z tej gierki. Mam nadzieję, że wam się będzie podobała, bo mi się podoba nawet. Ale jak spadam, to mi się nie podoba. Dawaj, ścigamy się. Dogonimy typa. Spadł? Nie spadł? Nie wiem. Nie widziałem. Oszukał mnie, że spadł, a nie spadł. Nie ma takiej opcji, że przeszedł dalej. Więc spadł. Tak. Gdybym ty... O, bąk. Fiu. Wracamy. Fiu. Jesteśmy szybcy jak flash. Idziemy. Nie. Nie. Dobra, widzowie. Oszukali nas. Ja już więcej tak nie robię. Nie ma takiej opcji. No byłem już na końcu. Troll. A może zrobimy komuś pranka?
Ale jestem zły. Że mi się nie udało i jeszcze raz spadnę, to kończę odcinek. I pewnie to się wydarzy. I hop, hop, hop. Widzowie, skaczemy. Chyba nam się uda. Chyba jednak gra nie chce, bym kończył tego odcinka. O, w końcu. W końcu, w końcu, w końcu. Będziemy jeszcze na zjeżdżalni jechać. Okej, tu odwiedzą nas rodzice. To nie mój, nie mój. O, nie mój. Zresetuję swoją mapkę i będzie najlepiej na świecie. Jak zresetuję mapę, jakby się zepsuła. Sio! Co na moją drabinę wchodzisz, typie? Chamski jest ten człowiek. No i teraz nie pozwoli mi wejść. Tak. No ty idź, gościu. Do przodu, przed siebie. Skaczemy. No i spadłem. Musi mi się udać. O, znowu coś. Przejdę to. Drugi odcinek będzie za niedługo. W sensie za chwilkę. Taniec kotka, miał, miał, miał. Jaka muza leci w tle. O nie.